Czy wiesz, jak nazywa się to zwierzę? To zwierzę to krowa. Czy wiesz, jak nazywa się to zwierzę? To zwierzę to koń. Czy wiesz, jak nazywa się to zwierzę? To zwierzę to świnia. Czy wiesz, jak nazywa się to zwierzę?
Me. Me.
To zwierzę to koza.
Me. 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 Me.
Czy wiesz, jak nazywa się to zwierzę?
Be. Be.
To zwierzę to owca.
Be. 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 Be.
Czy wiesz, jak nazywa się to zwierzę? To zwierzę to indyk. Czy wiesz, jak nazywa się to zwierzę? To zwierzę to kogut. Czy wiesz, jak nazywa się to zwierzę? To zwierzę to kaczka.